Cześć, witajcie na kanale Know Bra, ja nazywam się Iza i jak zwykle rozmawiać będziemy dzisiaj o biustach, a dzisiaj będzie taki dość luźny odcinek, na którym będę pokazywać wymianę fiszbin. Przy czym pragnę zaznaczyć, że to jest bardzo materiał w stylu do it yourself. Ja nie jestem gorseciarką, to nie będzie profesjonalna wymiana. To będzie wymiana, zresztą zaraz Wam opowiem. Historia zacznie się tak jak bardzo wiele innych historii w moim życiu. Zaplanowałam wyjazd nad morze. Planowałam go już od dłuższego czasu, wyjazd ze znajomymi. No, takie troszeczkę większe przedsięwzięcie. No i 2 dni przed wyjazdem zorientowałam się, że w sumie to nie mam stroju kąpielowego na ten wyjazd. Więc zerknęłam do szuflady i znalazłam tam jakiś stary strój, który wygląda w ten sposób. Nie wiem, czy będzie widać. Ale po przymierzeniu okazało się, że jego fiszbiny są nie najlepszej jakości i po założeniu go one się bardzo rozciągają i robią się za szerokie i robią się bardzo niewygodne, więc wpadłam na genialny pomysł, że te fiszbiny wymienię. A jako że to było 2 dni przed wyjazdem, to nie miałam czasu na zakup nowych fiszbin, więc pomyślałam, że wykorzystam coś, co już mam. Dobra, żeby Was nie zanudzać, ja zacznę działać i w międzyczasie będę Wam opowiadać całą historię. Rzeczy, które wykorzystam do tej bardzo nieprofesjonalnej wymiany fiszbin. Po pierwsze zestaw do szycia z biedry. Po drugie, źródłem fiszbin jest mój stary biustonosz i jest to akurat biustonosz Awy. No, w sumie mogę go Wam pokazać. Zdecydowałam się na zniszczenie tego biustonosza, dlatego że ja go już wcześniej zniszczyłam. To znaczy zaczepiłam kiedyś piersią o wystający gwóźdź z szafy. Biustonosz był już zniszczony, dlatego nie nadawał się ani do sprzedaży, ani do oddania komuś innemu, więc zdecydowałam się, że no, zniszczę go już do końca. Sprawa skomplikowała się w momencie, kiedy jakby to nie okazało się nagle, ale ten biustonosz ma krótkie fiszbinki takie w stylu plunge'a, a ten biustonosz jest biustonoszem z wysokim mostkiem. Dlatego fiszbina, którą miałam, była niestety za wysoka. Nie miałam oczywiście narzędzi do profesjonalnego cięcia fiszbiny, ale miałam wsparcie męskich mięśni, a także jakieś takie wielofunkcyjne urządzenie w stylu kombinerki, coś tam. Próbuję podnieść fiszbinę stopą. I udało się tę fiszbinę przyciąć i zabezpieczyć końcówki. Zabezpieczyłam końcówki hybrydką. Także zakładając, że będziecie mieli normalne fiszbiny, które sobie kupicie, tak jak normalny człowiek, to te kroki, które teraz powiedziałam, są Wam niepotrzebne, więc nie będę Wam ich pokazywać. Zresztą nie mam już jak, bo już się dokonały. No dobrze, od czego więc zaczynamy wymianę fiszbin? Od wyciągnięcia starych. I ja to zrobiłam w ten sposób, bo zrobiłam już jedną stronę tak testowo, żeby sprawdzić, czy to w ogóle się uda i czy jest sens to nagrywać.
Nacięcie. Celowo nie robiłam nacięcia tutaj wysoko, tylko tutaj troszeczkę niżej. To jest trochę za nisko, bo miałam problem z wyciągnięciem tej fiszbiny, ale zrobiłam to w tym miejscu dlatego, że jeśli zrobimy nacięcie tutaj, to ta fiszbina będzie sobie śmiało wychodzić i ona będzie próbowała to robić i nie chciałam, aby to było takie krótkotrwałe. Poza tym bałam się, że przy próbie zaszycia tego zrobię tak duże naszycie tej nitki, że to mnie będzie uwierać i dlatego nie chciałam tego robić, a okazało się, że przy tym nacięciu w tym miejscu w ogóle nie trzeba tego zaszywać i ja też tego nie zaszywałam. Być może to zrobię później, ale teraz nie jest to niezbędne. Więc co robimy? Robimy to nacięcie. W ogóle zawsze, co roku mam problem z biustonoszem przed wakacjami, ze strojem kąpielowym, bo jakimś cudem okazuje się, że co roku przed wakacjami mam inny rozmiar biustu i to jest w ogóle śmieszne, ale tak się dzieje. W zeszłym roku jechałam na wakacje do Grecji i przed samym wyjazdem zatrułam się czymś tak fatalnie, naprawdę, nie mam pojęcia, co to było, ale byłam tak struta, że przez tydzień w ogóle nie przyjmowałam pożywienia. Jedyne co zrobiłam, to powydalałam, nazwijmy to. I biustonosz, który kupiłam sobie przed samym wyjazdem, był na mnie za duży. I ta waga, którą miałam po tym wyjeździe, po tym zatruciu, została na dłużej, także generalnie kupiłam biustonosz na wyjazd, który mi się nie przydał. Dlatego też może w tym roku nie zajmowałam sobie głowy wcześniej tym biustonoszem i w sumie też dobrze, bo w tym roku też przed wyjazdem schudłam. Nie wiem, o co chodzi z tym chudnięciem jakimś majowym, czerwcowym, chociaż nie, tamten wyjazd był we wrześniu. No nie wiem. W tym roku z kolei miałam dużo stresujących sytuacji i niestety, dobra, pokazuję Wam, co się dzieje teraz. To jest główka fiszbiny i ją wyciągniemy teraz. Wyciągamy tę fiszbinę. Jak widzicie, ona jest właśnie zabezpieczona tutaj. No nie wiem, co to jest, ale jest zabezpieczona i ja w taki sam sposób próbowałam zabezpieczyć tę fiszbinę, tylko tego do końca nie widać, bo użyłam bazy do hybryd, która była przezroczysta. No dobrze, także właściwie z tego zestawu na chwilę obecną potrzebne mi były tylko i wyłącznie nożyczki z tego zestawu do szycia. Ja później prawdopodobnie którąś z tych nitek sobie to zaszyję, ale jeszcze nie teraz. Sprawdzę, że to w ogóle będzie miało ręce i nogi. No dobrze, dobrze, o tak. Tą stroną wkładamy. No i cóż, nie jest to zbyt skomplikowane. Dobra, git weszło.
I wyszło. Spróbujmy. Ok, dobra, jest. I cyk. No i właściwie to jest cała filozofia tej wymiany. Zaraz zobaczymy, jak to będzie działać. To, o czym mówiłam, te właśnie spadki wagi, czy tam różne takie rzeczy, to jest też jeden z powodów, dla których ja nie lubię kupować biustonoszy, które są bardzo drogie, takich kąpielowych, bo po prostu no nie ma to sensu, tak? W sensie takim, że tak, to jest tylko zakup na jeden sezon prawdopodobnie, więc po co wydawać dużo pieniędzy na takie zakupy? Dobra, ja się w to ubiorę i pokażę Wam, jak to wygląda. Ale myślę, że jest całkiem ok. Generalnie jak na biustonosz taki, który <laughs> znalazłam w szufladzie, jakiś stary, to jest całkiem w porządku. Ok, tutaj coś się zawinęło. No i cóż, bardzo jestem zadowolona z tej fiszbiny, którą przed sekundą wymieniałam. Z tą muszę troszeczkę popracować, bo ona wciska mi się strasznie tutaj w środek, uciska mi mostek, dlatego jeszcze nad nią popracuję, ale generalnie myślę, że outcome jest całkiem niezły. Pokażę Wam jeszcze plecy, bo są całkiem ciekawe. Tada! A jaki był problem z tym biustonoszem? Problem był taki, że ta fiszbina sięgała tutaj bardzo daleko, mimo że rozmiar fiszbiny jest ten sam, co tej, na którą wymieniłam, to po prostu ona jest bardziej elastyczna i w momencie naciągnięcia tutaj tego materiału, to ta fiszbina też się bardzo naciąga. Nie wiem, czy to widzicie, ale no bardzo.
Jak widzicie, było to banalnie proste i turbo szybkie. Wymiana drugiej fiszbiny wygląda mniej więcej tak samo. Może to znaleźć zastosowanie nie tylko w przypadku biustonoszy takich w strojach kąpielowych, ale jeśli macie biustonosze, które na Was nie pasują z jakiegoś względu, albo właśnie mają niskiej jakości fiszbiny, które się rozciągają, tak jak tutaj, to czasem no jest też taka opcja, żeby te fiszbiny po prostu wymienić. Jeśli nie macie ochoty czy finansów, żeby iść gdzieś z tym do profesjonalisty, to naprawdę jest to banalnie proste do wykonania samemu w domu. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wymieniałyście bądź wymienialiście kiedyś samodzielnie fiszbiny. A jeśli tak, to czy znacie jakieś fajne miejsca, skąd można w takie fiszbiny się zaopatrzyć w ilościach detalicznych. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!